Czyli lore tych gości, którzy tutaj są, jest taki, że oni zostali oskarżeni o herezję i zakopani żywcem. I wtedy właśnie wzięli moc tego płomienia sobie. Dla beki. W sumie to nie ma sensu, ale to jest pojebane.
No, dla beki, no.
Jakaś klątwę rozpaczy i dla beki sobie wzięli tam płomień szalejący.
Microsoftem.
Poza tym, że wszystko to chuj wie. Zaraz będę.
Ja pierdzielę!
Kurwa!
Jak może mieć taki unlucky? Jeszcze nic nie jest.
O ja pierdolę. Mi się przypomniało, że Roger mi kazał jakoś jego syna odnaleźć, ale go nie odnalazłem. Nie. Nie syna, tylko właśnie kurwa kogoś tam w podziemiach czy coś. Ja zapomniałem, o czym on gadał. Ten jego pijacki bełkot.
Pierdzielaj.
XD jeden boss zabił drugiego bossa.
Tak! Tak!
Jeden leży z Skibidi.
Tak, kurwa! Tak! Ja pierdolę! Ach. Kurwa, udało się! Ja pierdolę!
Doszło.
Ja pierdolę.
To pamiętaj, żeby łapę ptaka użyć.
Za późno, bo ja go tak zabiłem, kurwa. Ja pierdolę. Ale po co, po chuj mi, kurwa, złota ptaka, jak już skończyłem grę, kurwa, całą.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Jest! Ja pierdolę, gościu.